Leno Paleno i dzisiaj trafiamy Tomkowi Messiego. Taki jest przynajmniej plan. Siemano byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj znowu mam przyjemność otworzyć nagrody za Top 100 FUT Champions, a dokładniej za TOP 50 FUT Champions u Tomka Leguta, czyli zawodnika Zagłębia Lubin, Patka i Kapi, jakby Tomka nie nazwać, tak obowiązkowo go przekonajcie w komentarzu, żeby tego fanpage'a założył, bo ja już nie mam słów i nie da rady go po prostu przekonać. Odebraliśmy już nagrody za Division Rivals, za które Tomcio wziął dwie paczki Ultimate, czyli dwie paczki za 125 tysięcy, czyli dwie paczki najlepsze, jakie są w grze, dostępne dla szarego, przeciętnego użytkownika, a dodatkowo będziemy mieć jedną paczkę w grze dostępną tylko dla takich ludzi jak Tomek, czyli dla zawodników top 100 z 11 kartami Team of the Season. I no, przede mną zostało znowu postawione jedno, wyłącznie jedno wyzwanie. Trafić Messiego albo Ronaldo Team of the Season. Ja powiedziałem: Tomcio, dej mi pada, dej konto, lecę z tematem. I właśnie w tym momencie rozpoczynam lot. 5 pików, jedna paczka Team of the Season Ultimate, 3 duże paczki rzadkich zawodników, 150 tysięcy monet. Czego chcieć więcej, można zapytać, ale my wiemy, czego chcemy. Tradycyjnie, byczki, zostawiajcie łapeczki do góry, może pobijmy jakiś rekord łapeczek za tego Ronaldo ostatniego pod tym materiałem i klikajcie czerwony przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnego tak grubego pack openingu. Ja w tym momencie lecę tutaj. Lecę, poleciałem na lewą stronę i <laughs> Okej. O, 95 overalla. W tym momencie to nie jest wcale taka zła karta, bo tak jak już wspominałem wcześniej na poprzednich odcinkach, w tym momencie są do trafienia karty z wszystkich pięciu najlepszych lig teoretycznie, więc tych kart jest dużo, dużo do trafienia i to już nie jest tak fajne jak w poprzednim tygodniu, ale dalej to są naprawdę cudowne karty, więc ten Oblak jest w porządku wyborem, tak mi się przynajmniej wydaje, no ale my mamy wyzwanie jedno do ukończenia, więc Oblak, wybacz mi, wybacz, że tak się śmieję z ciebie. Alan, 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 Alan Shearer. Niech będzie nasz Alan ukochany, Alan, 91 overalla, no to cały czas się trzymamy powyżej 90 overalla. Może nietypowo, albo nie, nie, dobra, nietypowo nie pójdziemy. I lecimy na trzeciego pika. Pika, pika, Pikachu, jest Verratti. Dobrze, no to też nie jest wcale takie tragiczne rozdanie, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja trafiłem Di Marię. 95 overalla też trafiłem, w sensie ja trafiłem na swoim koncie, więc póki co te top 100, no przypomnijmy sobie, że tydzień temu te piki za top 100 No wiecie jakie były. Wiecie jakie były, ale może tutaj coś się znajdzie. Dajcie obowiązkowo znać w komentarzu, co wy trafiliście za swoje piki. Jest Ben Yedder. To jest karta genialna, no zobaczcie, 97 tempa, 97 strzelania, 92 podań, 4 gwiazdki sztuczek, 5 gwiazdek słabszej nogi, 170 cm wzrostu, 99 pace, 94 szybkości biegu. No i to byłaby karta, która nawet w moim składzie wleciałaby jako rezerwowy tak o, z buta. Po prostu wrzucam go na rezerwy i on wchodzi w tych 80., 75 minutach. No, a w tym klubie zaraz zobaczycie, co się dzieje. Przypomnę wam, że to nie jest normalny klub. To absolutnie nie jest normalny klub. No i lecimy z ostatnim player pickiem, a wy, przypominam, dawajcie znać w komentarzu, co wy trafiliście za swoje. I liczyć. 94, nie dokończę tego. Wbijajcie na komentarz, w sekcję komentarzy i piszcie, co wy trafiliście za swoje nagrody FUT Champions i obowiązkowo dajcie znać, jaka ranga. Czy faktycznie ten Gold 2 to jest ranga, która daje nam największe prawdopodobieństwo trafienia znakomitej karty. No bo za Golda 2 to faktycznie w pikach najwięcej chyba ludzi trafiło Ronaldo, Messiego czy inne potężne karty. Golda 2 albo Golda 3. Jakoś takoś to było. No bierzemy Ilicicia, no bo Busquets bez sensu, karta niegrywalna, chociaż przypomnijmy sobie, że testowałem Busquetsa w jego wersji Halloween, który miał 95 pace'a i chyba 99 wykończenia. A na Atal, Ilicic, no 94. Karta moim zdaniem niegrywalna, chociaż na główkę jakby wszedł, lala, to by mógł być drugi Ibrahimowicz, tak sobie myślę, ale okej, dobra. Nie rozumiem. Nie rozumiem, czemu on ma skoczności 41 i główkowania 78 i szczególnie nie rozumiem tego, że to jest jego karta Team of the Season i można powiedzieć, że biorąc pod uwagę jego statystyki, no to byłaby idealna karta do grania na główkę, ale tak nie jest, ponieważ skoczność i główkowanie widzieliście, na jakim jest poziomie. Wspominałem, że to nie jest zwyczajne konto i tak jak wspominałem, Tomcio ma skład w tym momencie taki. Więc można powiedzieć, że te zmiany, które zasugerowałem w poprzednim odcinku, w jakiś sposób Tomcio uwzględnił i mamy w tym momencie taki skład. Nic tu nie można zmienić. Po prostu nic tu nie można zmienić. Jedynie ja bym sobie Havertza wrzucił na ławkę, jedynie może Nazario na ławkę, ale to są takie małe zmiany, że no dajcie spokój, dajcie spokój, naprawdę. Jest to genialne konto, genialny skład. Lepszego konta chyba nie można mieć do FIFA 19. A my mamy 6 paczek, 6 znakomitych paczek, przypomnijmy. Dwie paczki Ultimate, 3 paczki za 100 tysięcy, jedna paczka TOTS Ultimate, ale my zaczynamy od paczki Ultimate, ale tej zwykłej. Paczki za 125 tysięcy, paczki niewymiennej, a w tej paczce działy się, może nie w tej. O, mamy chyba OTW, okej. Nie wiem, kto to jest. Witzel, nie.
Tielemans, ok, 79 ocen ogólnej, super. W tych paczkach ogólnie za 125 tysięcy naprawdę działy się cuda. Działy się cuda i niestety ta paczka to nie jest cudowna paczka, ale no, ciekawe, co Tomek trafił ogólnie na tym koncie za darmową paczkę Ultimate. Jestem turbo ciekawy, bo myślę, że mogło być ciekawie, szczególnie, że wszyscy, dosłownie wszyscy trafiali tam naprawdę szalone karty, szalone walkouty. Miejmy nadzieję, że wszystko co najlepsze w tym odcinku dopiero przed nami. Ja oszczędny chłopak jestem, więc nawet w takiej sytuacji wszystko zamieniam na karty wymienne, żebyśmy mogli zarobić chociaż te 4000 monet, więc quicksellujemy resztę, bo to nie jest nic przydatnego, ale 4000 na drodze nie leży, chociaż może czasami. Paczka Ultimate, kolejna, bez przeciągania, bez zbędnego przedłużania i jest walkout, ok? Cóż to jest? Okej. Liga Mistrzów, o kurde, Tagliafico. Tagliafico 89, 7, 7 chyba. 7, 8, 87. No dobrze, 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 dobrze. Brawo, brawo, tak, brawo ty, brawo ja. Siemano, siemano. Siemano Italiano i zobaczmy, co będzie dalej w tej paczce. To jest i tak paczka niewymienna, więc tutaj overale najwyższe jak się tylko da. Bardzo prosimy. Jeszcze mamy Cielika. No dobrze, no. Bez szału, bez szału, Tagliafico trafiliśmy na jakimś koncie chyba, jak się nie mylę. Chyba na moim naplejce. Dobra, ja to wszystko powymieniam i potem już lecimy z najciekawszymi paczkami, bo to paczki wymienne, to to, co liski i byczki lubią najbardziej. Żeby nie było, że w poprzedniej paczce zrobiłem pokazówę, tutaj też 8000 zarobione. I można powiedzieć, no w tym momencie byśmy taką jedną paczkę za 100 tysięcy squicksellowali. W sensie nie zarobilibyśmy tyle, ile na quicksellu, więc warto coś takiego robić, bo no step by step i mamy naprawdę pod fajną, fajną ilość coinsów, gotówki. I radzę to Wam dobrze robić, szczególnie od FIFA początku FIFA 20, bo wtedy naprawdę można zbudować potężny skład niewielkim nakładem sił i jakimś tam wydatkiem FIFA Pointsów czy czegoś innego. Po prostu trzeba zadbać o swoje finanse tak, jak się to robi w prawdziwym życiu. Polecam to serdecznie ja, LISEKHD, wasz dobry El Profesor. <laughs> Lecimy. Duża paczka rzadkich zawodników, paczka za 100 tysięcy monet, jeden walkout w tej paczkach wszystkich, dobra, 3 chcę. I czwarty złota, nie, to jest man of the... Kurde, to jest tyle kart napierdzielonych, że nie mam pojęcia nawet, kogo my tu możemy trafić. Kto to jest? Zapata, Łopatarz, 86, okej. Ciekawa cieszynka, nie będę ukrywał. Ale tyle jest kart specjalnych, że naprawdę ciężko, ciężko jest się połapać. Ożeż, kurcze pieczone, co za paczka.
Matko jedyna! To konto jest szalone. Czemu Zapata w ogóle wyskoczył jako pierwszy? No, dobra. Najgorsze jest to, albo w sumie najlepsze, że one i tak tylko schodzą po 15 tysięcy. 15 tysięcy to jest warty quicksell tej karty, tak? Tak. To wam pokazałem, jak nic. Filipe Luis 40 tysięcy. Fajna karta z Ligi Mistrzów. Ben Yedder, kurde, ale... No zobaczcie, on ma... No to jest potężna karta, ale w tym momencie, kiedy te totsy już wyszły, no to wszystkie karty specjalne, które nie są totsami, są po prostu nic nie warte. I nawet taki Ben Yedder, który teoretycznie byłby potężną kartą, musi niestety pójść w otchłań FIFA 19 i pożegnać się z jakąkolwiek użytecznością w FIFA 19. Niestety, niestety, czasem tak bywa. Moi drodzy, druga paczka przed nami. Znowu Man of the Match. Kurde, to chyba najgorsze, co może być. Holandia. Oj, oj, oj. Zoet? Nie. Cillessen. Cillessen. Kilesen. Ja pierdzielę, chyba wszystkie niepoprawne wymowy właśnie w tym momencie wypowiedziałem. Ale ten Man of the Match to jest przedsmak. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, kurde! Co za paczka! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć walkoutów! Pięć walkoutów w jednej paczce, bo chyba Man of the Match każdy jest walkoutem. Tak mi się... Albo nie. Albo tylko 8-4+, ale Nainggolan mnie najbardziej ciekawi. Ja cię kręcę. Jestem... Aż sobie to zobaczę. Nainggolan Ones to Watch. W czasach swojej świetności, czyli w październiku, kosztował 300 tysięcy, później spadł do 250, potem troszkę odbił. No, powiedzmy, że do stycznia jego karta kosztowała 200 tysięcy. W tym momencie to jest 50 tysięcy monet. To też ciężko w tej cenie będzie go sprzedać. Szkoda, bardzo wielka szkoda. Isco. Isco też koło 50, no ale te karty trzymają akurat cenę, ponieważ to są wysokie overale. No i jako że mamy te SBC ikony, to te karty zawsze, zawsze, po prostu zawsze będą miały wysoką cenę. W duplikatach niestety niczego nie znajdziemy, quicksellujemy i moi drodzy, kolejna paczka za 100 tysięcy. No co, no FIFA, EA, jak lecimy z wiatrem, no to polećmy do końca. Niestety tutaj miękkie lądowanie trzeba było zaliczyć. Bardzo miękkie. No, tak miękkie, że aż takiego się nie spodziewałem i aż się połamałem w pewnym momencie tego skoku. No dobrze, dobrze, ale wybaczmy Fifie, wybaczmy Fifie, że coś takiego zrobiła, bo moi drodzy, paczka Team of the Season Ultimate, 11 piłkarzy z drużyny sezonu społeczności BPL, Bundesliga, La Liga, Serie A, Ligę. Let's go! Let's go! Nie mam pojęcia, co byśmy tutaj mogli trafić, na przykład Argentynę.
Nie, nie. Boże, myślałem, że to jest Oblak, ale to jest jeszcze gorsza karta chyba, bo to jest 94. Nie! Oh shit. To już bym wolał tego Oblaka. Kurde pieczony. Kurde pieczony. Oh shit. O, Nainggolan jest, okej. Uuu, yo, yo, yo. Ulala. Ale gunwo paczka. O, Nainggolan z Melon. Melon jest grany tutaj. Ale policzmy sobie i liczyć ze stów. Nawet stówka. No dobra, policzmy to stówka. Stówka, potem zaniżymy to na którymś innym. 100, 250, no to mamy 350. 350, no brand będzie troszkę. 350, 400, 800, 850, powiedzmy 850, no powiedzmy 2 niech będzie. No. Mamy dwójkę, no i tutaj to już nic nie będzie. 2. No powiedzmy z nim to będzie z piąta, chociaż piąta z dużo warto jest. To powiedzmy 200, bo nawet 2200 możemy, no i tutaj już quicksell. Kurde, no łącznie może z pikami to byśmy z trójkę wyciągnęli. Tak pi razy drzwi, jeszcze te paczki za 100 tysięcy, za 125 tysięcy. 3 miliony, tak myślę. 3 miliony. No to i tak jest potężny zastrzyk gotówki, ale no to jest niestety, albo stety, dylemat mając takie konto, że chcemy zarabiać jeszcze więcej, żeby mieć końcy na jeszcze lepszych zawodników, chociaż tutaj bardzo ciężko o tych lepszych zawodników jest w FIFA 19. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Obowiązkowo dawajcie znać w komentarzu, co Wy trafiliście w swoich nagrodach za FUT Champions. My widzimy się dzisiaj na streamie, jutro na odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, siemano.